O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj trzynastego września, poranek, chwilę przed godziną ósmą. Słoneczko, no, zeszło jakieś półtorej godziny temu. Słuchajcie, w tle słychać piejące koguty, budzące tutaj wszystkich domowników, którzy jeszcze gdzieś tam nie wstali. No i słuchajcie, w sumie z samym zabiegiem jeszcze chwilę poczekam, ale ciecz już tutaj sobie zatankowałem. Dosyć duża rosa z rana, myślę, że gdzieś tam za czterdzieści minut już będę mógł ruszyć. Pójdę jeszcze oczywiście na pole. No i słuchajcie, dzisiaj myślę, że chyba ostatni wjazd w rzepak tego sezonu. No może jeszcze wleci tutaj jakieś tam odżywianie dolistne w postaci boru. Gdzieś tam może w październiku. Zobaczymy. Wczoraj poszedł drugi zabieg na jednoliścienne. Dzisiaj lecimy właśnie z regulacją przede wszystkim, jak i ochroną. Litr karyksu na hektar. Mamy tutaj chlorek mepikwatu, czyli regulacja, mocna regulacja. Chcemy wcisnąć szyjkę korzeniową jak najniżej w ziemię, pobudzić do no, wzrostu tego korzenia, tak żeby budowało się to, co jest pod ziemią, żeby budowała się sama szyjka, a nie żeby rzepak szedł do góry, budował masę liściową i, i wybiegał w górę. No i metkonazol, czyli ochrona rzepaku, mówię, no na jesieni karyks to no, chyba najlepsze rozwiązanie, tak? Tym bardziej przy wczesnych siewach, tak jak u nas, jak już zaczynaliśmy, kurczę, nie wiem, piętnastego czy szesnastego sierpnia, przy pogodzie, którą mamy, rzepak tak naprawdę na dzień dzisiejszy, no to pokażę Wam jeszcze na polu, ma już sześć liści. Najskuteczniejsza regulacja, no to jest na taki czwarty, piąty listek. Najbardziej on przysiada, ale myślę, że zrobimy tutaj jeszcze dobrą robotę. No i a propos karyksu, są bony. Po zarejestrowaniu zakupu możecie na każdy litr trzydzieści złotych rabatu otrzymać. No w skali hektarów coś tam się zwróci. Mówię, wody mam zatankowane. Pełen baniak na dwadzieścia hektarów, nic tutaj nie dzielę. Trochę mniej cieczy, ale robię cały opryskiwacz naraz. No i co? A i dodam jeszcze tutaj aminokwasów, zaraz przyniosę po literku agrosorbu. No i widzimy się na polu, pokażę Wam coś tam więcej. O, tak wygląda rzepak siany jako pierwszy. Tak jak mówiłem, poprawka, już druga, mam nadzieję, że ostatnia już graminicydem w pełnej dawce poszła, jak widać po pierwszej. To, co było na wierzchu, to już no, jest uschnięte, wiadomo, jeszcze w międzyczasie wyszły gdzieś tam nowe roślinki, ale nie ma tego zagęszczenia dużo. Tak wygląda rzepak w tej chwili, no pięć sześć liści, gdzieś tam jeszcze parę grubych kropel zostało. Korzeń się urywa, bo jest już sucho, no ale to tak jak mówiłem, idealny moment na regulację. No i zobaczcie, jak osiadła ziemia, tak? Stożek jest wyniesiony dwa centymetry nad powierzchnię ziemi. Po opadach wiadomo, że To usiadło. Teraz zadaniem regulatora wzrostu, zadaniem karyksu jest to, aby ten rzepak wciągnął się w ziemię, aby się położył. Chociaż tak naprawdę na położenie, no z perspektywy czasu mamy tutaj trochę za dużą obsadę, trochę za dużo tych roślin. W sensie rozmieszczenie wzdłużne, tutaj mamy rzędy co czterdzieści pięć, tak jak buraki. No i zbyt blisko jedna roślina obok drugiej jest, tak? Mogliśmy zejść jeszcze niżej z normą, no ale nie ma źle. Obsada jest wszędzie, wszystko wygląda dobrze. Także malujemy pole pokrywą taką, no po karyksie fajnie się tak świeci to wszystko. Wsiadamy do walterki, lecimy. sto sześćdziesiąt pięć litrów cieczy. Nie za dużo, nie ma co przesadzać, bo mówię, no troszkę jeszcze gdzieś tam rosa, jakieś opady burzowe idą bokiem. Miejmy nadzieję. No z jednej strony mogą popadać, z drugiej, no lepiej, żeby teraz nie padało, bo, bo mi spłucze czasami oprysk, chociaż tak naprawdę godzinka minie i, i temat załatwiony. No i co? Tak to wygląda. Mówię, mam nadzieję, że to ostatni, ewentualnie przedostatni zabieg w rzepaku. No i co? Rzędy są, wszystko jest tak jak się należy. No i, i tyle. Co tutaj więcej nawijać. Trzymajcie się. Yy, widzimy się w kolejnej części vloga. O, kolejny dzień zbiorów ziemniaka. Red Lady z poprzeczniaków mamy wybraną. Teraz leci odmiana Red Sonia. Tata za sterami, a tutaj jeszcze marchew wybierałem ręcznie. Ostatnie dziesięć skrzynek, jutro sortujemy i w czwartek ładujemy tira. Tak to jakoś idzie, powoli do przodu.
No i zobaczcie, to to samo pole, na którym stosowaliśmy Caryx. Nagrywałem tutaj początek właśnie filmu. To rzepak siany jako pierwszy zestawem czajki. No i zobaczcie, po pierwsze kolor, jaki zrobił Caryx. Zrobił robotę. Trafione w punkt, bo rzepak, liście nie sterczące w górę, tylko rozłożyste. Obsada jest tutaj za duża, to już widzę, że mogło być tutaj, mogliśmy tutaj zejść niżej. Druga rzecz, szyjka korzeniowa już się tutaj wciąga. O, taką ładną roślinę teraz wyrwiemy. Zobaczcie, korzeń palowy, tutaj średnica już dobry centymetr, więc do zimy dwójka będzie lekko. Pobudziliśmy go do, no wiadomo, sam z siebie też po części tworzyłby te boczne, ale bez, rzepak bez regulacji idzie w liść, nie tworzy tak silnie tych bocznych tutaj liści, boczne liście, no to później wyprowadzenia bocznych pędów do no, wiosennego, że tak powiem, rozgałęziania się rzepaku. Mocny pokrój, zdrowy rzepaczek. O, zobaczcie, jaki ładny pal. Już tutaj dobre dwadzieścia centymetrów korzenia. Śmietki na razie nie widać, odpukać jest bardzo dobrze. No i co? I cieszy plantacja. Tutaj jeden omijak, nie wiem, jedna sekcja nie siała bodajże. No tak to wygląda. A tutaj rzepak dosiewany piątego września. Chłopaki zapomnieli włączyć pierwszego siewnika od brzegu. No i rzepaczek też już dostał Caryx tutaj w fazie o, czterech listków, tak? Też zobaczcie, jak wyniesiony do góry, ziemia osiadła. Ale Caryx zrobi z tym robotę. No i jest dobrze na ten moment. O, słuchajcie, zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Pożar był. E, ktoś mi podpalił pryzmę z obornikiem. Nie nagrałem wprawdzie nic z gaszenia, no bo tam wiadomo, strażacy byli. E, no to też tak jakby, no, no dziwnie tak kogoś nagrywać, tak kogoś, kto przyjeżdża do akcji. E, pierwszego dnia dostałem tutaj informację od sąsiadów, że się obornik pali. Przyjechałem ładowarką, no w miarę możliwości posypałem piachem. Wiadomo, obornik leżał na polu jakąś chwilę, teraz sucho to z wierzchu poobsychał. No i to, co suche, się spaliło. Też następnego dnia byli strażacy jeszcze to dogasić, no bo no tam gdzieś lekki dymek cały czas się z tego wydobywał. No i zostało samo masło. Ładujemy, także zaraz będzie po temacie problem z głowy. No niestety, komuś się nudziło. No raczej nie sądzę, żeby to był samozapłon, chociaż no nikogo za rękę nie złapałem. No ale mówię, no niepotrzebny przyjazd dla strażaków. Niepotrzebne, że tak powiem, godziny spędzone tutaj, bo mogło się dziać coś poważnego, a, a musieli przyjechać tutaj. Jakbym miał swój beczkowóz, to bym to pewnie zagasił, tak? Ale mówię, no w miarę możliwości zasypane piachem, przesypane, no ale no co tam, takie rzeczy się zdarzają. Dzięki temu nie będę woził słomy na pole. Popiołek został na tym maśle, samo masełko, sama kwintesencja.
No i ładujemy, wozimy na pole i po temacie, tak, mówię, przez lata, w których mamy obornik, przez dziesięć lat tutaj, gdzie się wymieniamy, no to nic takiego się nigdy nie działo, więc no raczej to było podpalenie, przy drodze to leży, komuś się nudziło i, i niestety, tak, yy, głupota ludzka nie boli, ale mówię, no nie złapałem nikogo za rękę, więc załóżmy, że był to samo zapłon od szkła, od butelki. No. Wrzucę tutaj na miniaturkę fotkę od strażaków, że coś tam się działo. No i co? To tyle z załadunku obornika. Ostatnie, ostatnie kawałki z obornikiem właśnie, e, akurat pod słońce. E, ładujemy, mówię, resztki pod pszenicę. Uprawiamy, siejemy do końca. Dzisiaj mała N K ze sterami rozrzutnika. No fędzior jest już przy siewniku, nie będę go przyczepiał na tutaj cztery czy tam pięć rozrzutników, bo tyle tutaj zostało. Ta słoma się upaliła. Podejrzewam, że dwa rozrzutniki mniej do wywiezienia dzięki temu. No i dobra. O, dzisiaj pierwsze moje kopanie ze sterami Grimme. Wcześniej tata był głównym obsługującym, dzisiaj miał wyjazd. Brakuje nam trochę do pełnego tira, więc no musimy dokopać czerwonego ziemniaka. Nie było wyjścia, musiałem przejść szybkie szkolenie i w sumie co, tak źle wcale to nie idzie, dosyć prosto się to obsługuje. No i jedziemy sobie jakieś tam cztery i pół na godzinę. Ziemniaczek Red Sonia, będzie widać akurat pod słońce, coś tam leci do zbiornika. Najważniejsze. No i pełen zbiornik przywieziemy, jedziemy na sortownik. No i co? I, i można sortować. I robota do przodu cały czas. No, najlepiej idzie kopać kombajnem full zbiornik, cztery tonki na miejsce. Red Sonia. Tutaj drobny. I tam leci w baksy.